Siemanko, jestem po kolejnej nocce. 7:30. Branie. Niestety nie był to odjazd. Także nie wiedziałem, co może tam siedzieć. Tak modliłem się, żeby to nie był leszcz. No i nie był to leszcz, ale był to przyłów. Ładny, takie przyłowy lubię. Proszę bardzo. Piękny linek. Piękna ryba. Z nimi też idzie się pobawić, szczególnie na jakiś leciutki zestawik federowy, a w ogóle na spławiczek. Wymiatają totalnie. Najpiękniejsza ryba. Kuleczka, 15, standardowo PV-ka, nic więcej. Leciutko, drobno, strasznie drobno. I proszę, o, jak się nastroszył elegancko. Piękna rybka. Robię jeszcze fotki i wypuszczam go z powrotem. Wszystko uwalone od śluzu. Mam jeszcze z 2, 3, może 4 godziny. Dzisiaj mogę zostać dłużej. Także posiedzę, pokombinuję, coś jeszcze nagramy. I będę uciekał do domu montować film. Ten, który właśnie teraz oglądacie. Także do zobaczenia przy następnej rybie. Ostatnie nocki, no. Mamy piątek, od poniedziałku nie zjeżdżam. Bez pika. Halo. Siemano. Dobra, jestem z powrotem. Mati dzwonił się zapytać, co tam się dzieje nad wodą. Śmigałem z Czarkiem też, coś tam połowić. Dzisiaj. No i tak.
Siedzę, tak jak mówiłem, mam jeszcze 3 godziny. Dwa zestawy we wodzie z powrotem, już zmieniłem letkor, zmieniłem przypon, bo zielsko poszło konkretnie do góry, a holowałem tego linka do samego brzegu, nie chciało mi się tam wchodzić. I trzeba było wszystko wymienić. Może powiem coś <clears throat> o tym, co znajduje się tutaj, w tym pudełku. Wczoraj wieczorem posiedziałem, dowiązałem sobie kilka przyponów, bo wiadomo, haczyki się tępią, ostrzałka gdzieś leży w samochodzie, nie chce się ostrzyć, także wymieniłem. Wymieniam przypony praktycznie po każdej rybie. Standard u mnie i chyba moje najlepsze przypony od 3 sezonów. Jest to Slip the Rig na miękkiej plecionce. Tego przyponu używam od 3 sezonów i jestem z niego bardzo zadowolony. Krętlik, kulki albo ziarna na bite flossie i no, jak dla mnie wymiata ten przypon. Będę go używał jeszcze, myślę, długo, długo. Nie ma co kombinować. Jeżeli mamy sprawdzony przypon, jeden, który dobrze nam zapina rybę, to naprawdę nie ma co zmieniać. Slip the Rig na Kamakurze Wide Gape, czwóreczka i plecionka w otulinie Dark Matter 25 LB. Nie wiem, czy to będzie widać. Tak, tak. Niestety nie mam nikogo za kamerą, nagrywam sam, a nie ma tutaj czegoś takiego jak autofokus, który sam mi dostosuje. Tak działa lustrzanka. Kamakura z kickersem, do tego daję, często łowię na jednego pop-upa albo jakiś bałwanek, dlatego daję jeszcze śrucinę albo pastę Dark Matter. Powiem wam, że jestem z niej mega zadowolony, bo używałem kilku past, które są na rynku i albo schodziły, <laughs> były też takie, które się rozpuszczały. Nie wiem, kto to wypuszcza, nie będę tutaj mówił, ale rozpuszczały się po prostu we wodzie. Były też takie, których nie dało się przykleić do przyponu, a tu ucinam kawałek, rozgrzeję leciutko i pięknie mi oblepia. Czy to śrucinę dodatkowo, czy sama pasta. Także jestem mega zadowolony z tego.
No i trzecim takim przyponem jest The Rig. Dany Febres wypuścił kiedyś film, z którego tak naprawdę nauczyłem się wiązać ten przypon. Na ten przypon miałem właśnie rybę wczoraj. Największą rybę, jaką udało mi się złowić w tym tygodniu. Także żadnych dodatków, niczego, tak jak teraz. Krętlik, pętelka D i haczyk Longshank, Longshank X, szósteczka. Żadnej filozofii. Jedyne, czego trzeba się nauczyć tak naprawdę, to robić ten węzeł tutaj u góry. Podoba mi się w tych przyponach to, że długość włosa mogę sobie dostosować za każdym razem do innej przynęty. I przypalam, później ściągam, ucinam. Jak się dotyka bite flossa, jest to coś na zasadzie wosku, który nam się nie rozwarstwia przy nadziewaniu kulek. Nie musimy robić żadnych słupów. Przedziewamy bite flossa przez oczko w krętliku, przyklepujemy i on jest sklejony, on nam się tutaj nigdzie nie rozjeżdża, nie musimy się denerwować, że tylko jedną część przeciągniemy. Także no, to jest przewaga bite flossa nad zwykłą nicią dentystyczną, co jest bardzo pomocne, bo jak używałem zwykłej nici, często musiałem robić sobie jeszcze pętelki dodatkowe na krętliku, żeby mi się to nie przesuwało, a tutaj tylko przedziewam, palcami ściskam i wszystko w temacie. Już po sesji jeszcze raz go wam pokażę, dopóki jest grzeczny. Piękna ryba. Nie mam siły, żeby go trzymać. Jestem tak zmęczony, ale żeby nie było, mam nadzieję, że dzisiaj w nocy przyprowadzisz kogoś starszego. I zmykaj. O, kto to tak prycha? Dawaj, uciekaj. Kawał rybska. Śliczna ryba.
Masakra. Ale jest woda jeszcze zimna. Dobra, no i to by było na tyle. Pakuję graty. Jeszcze jeden kij w wodzie. Jak widać, nie warto zostawiać kije do samego końca. Także ja się ogarniam standardowo. Pakuję wszystko, co mokre, do samochodu. No i widzimy się... O, to jeszcze pływa. Widzimy się dzisiaj po południu. Wrócę z pracy. Może to być trochę później niż zwykle. I spróbuję coś dla was nagrać. Może nagramy coś o produktach ciekawego, bo mega jestem podjarany kompakami, które mam. Wodoodporny materiał i w ogóle sztos. Pewną historię wam opowiem. I kompak przeżył, i PVA w środku, i też, i wszystko przeżyło. Także jestem mega zadowolony. No dobra, ja kończę, noszę graty, jeszcze jeden kij w wodzie. Możliwe, że odezwę się do was za 5 minut, oby tak było.